Witam Was na miejscu. Może nie na miejscu, ale ruszyłem przed chwilą z parkingu, w którym mogę zostawić samochód. I teraz czeka mnie no, taki dosyć krótki marsz z belikiem na plecach. Będę musiał iść przez las, żeby dojść do tego jeziorka. No, zobaczymy, co to dzisiaj się wydarzy. Jak widzicie, belly boat doskonale spisuje się właśnie w takich zadaniach. Dojeżdżamy na miejsce, gdzie możemy zostawić samochód. Zakładamy pływadełko na plecy, wędka i płetwy do ręki, reszta schowana w kieszeniach i lecimy. Już zbliżam się do jeziorka. Tu mamy troszkę strome zejście, ale jak widzicie, całkiem ciekawie to wygląda. O, jakaś ryba tam się spławiła. O, wyskakuje, czyli coś żeruje. Coś żeruje. Tutaj powalone drzewa wkoło jeziora, właśnie tak to wygląda. O, ślizgo dosyć, ja mam takie buty do pływania. Nie chciało mi się już zakładać. Nie chciało mi się zakładać butów do brodzenia i zmieniać ich tutaj nad wodą.
No dobra. Siedzę na byliku. Teraz trzeba uzbroić zestaw. Już tutaj mam przygotowaną wędkę. Zaraz wyciągnę muchy. Może pokażę Wam, co na dzisiaj przygotowałem. Jakie może nie nowości, ale takie, jakby to powiedzieć, coś zmodyfikowanego, modyfikację starszych wzorów. Coś nie chcę. O, dobra. To jest. O, moje pudło. No i dobra, teraz co tu wybrać, nie? No dobra, to jest taka muszka długości około 18 cm. Bez ogona oczywiście, do niej tutaj będzie przypięty ogon. Stelaż zrobiony z tytanu. Troszkę zmodyfikowana głowa muchy. No i jak już pewnie widzieliście na Facebooku, używam teraz nowych haczyków do zbrojenia much. To jest akurat Ahrex Aberdeen Predator w rozmiarze 4.0. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Fajnie jest większe oczko. No, mucha oczywiście tak jak zawsze wiąże bucktail i fleszyki różnego typu. Staram się nie używać naturalnych materiałów oprócz bucktaila i w niedalekiej przyszłości mam zamiar, o kurcze, ale się narobiło. No i teraz jaja wyszły. Powpadało wszystko mokre. O, tutaj, o, teraz będzie fajnie widać, jak wygląda mokra mucha. Tutaj jest specjalnie na tą wodę <laughs> przygotowałem muchę na haczyku offsetowym. Nowy haczyk Ahrex Texas Predator się chyba nazywa. Offsetowy, mucha jest na przegubie i tutaj też mocowanie do ogona. Te haczyki offsetowe i zbrojenie much na haczykach offsetowych daje nam takie możliwości, że możemy bezpośrednio wrzucać muchę w takie miejsce, jak tu widzicie, czyli zwalone drzewa, różnego typu zaczepy i nie będą nam one w żadnym wypadku tutaj zawadzały. Możemy wrzucić muchę w największe zaczepy i jest 99% szansy, że nie zaczepimy o nic. Tylko jest tu jeden minus właśnie w tych haczykach i czy to jest zbrojenie muchy, czy zbrojenie przynęt spinningowych. Jest mała liczba ryb, które się wcina. Ja tak z takich moich obliczeń wychodzi, że około 1 na 3 ryby się zapina. Także no coś za coś. Albo możemy łowić w miejscach, w których inną muchą nie rzucimy, bo ją zaraz zaczepimy, albo nie łowimy tam wcale, albo łowimy na muchy z offset na offsecie i zahaczymy jedną rybę na 3. No tutaj już różne są wybory. O, się woda wlała do pudełka. Niestety, ale to nic. Trzeba ją wylać. I tak wszystko będzie mokre po łowieniu, także do suszenia trzeba będzie je wyciągnąć. O, tutaj wędeczka, linka. Zaczynam jak zawsze od linki intermedialnej. Zaczynam od linki intermedialnej. Rozpoznanie takiego łowiska. Tutaj będzie pomocna również echosonda. Echosonda Deeper. Rzucam do wody, przypiętą mam ją karabinczykiem do D-ringa na beliku. Tutaj uchwyt do telefonu. Zamontuję tutaj telefon. Będę miał podgląd na żywo. Cały czas co się dzieje, to jest bardzo ważne przy rozpoznawaniu nowego łowiska. Pozwala mi to określić głębokości, na jakich ryby przebywają, może jakieś znaleźć fajną strukturę dna. No i tyle. Zobaczymy, co to dalej wyjdzie. Teraz przyszedł czas na wybór muchy.
Myślę, że dzisiaj zacznę od mojej ulubionej muchy, czyli Redhead ze srebrnym ogonem. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. Tutaj chyba dla mnie Redhead to jest mucha numer 1 na szczupaki. Praktycznie na każdej wodzie się sprawdza. I tu mam je w różnych wersjach, i wersji bez ogona, z wersji z ogonem. Dzisiaj założymy wersję z ogonem, zobaczymy rozpoznanie łowiska. Także będą kombinacje wszelkiego rodzaju. Tutaj jak widzicie ogony różne, złote, srebrne. Teraz wybiorę taki cały Dragon Tail rozmiar L srebrny. Zobaczymy szczypczyki jeszcze. Też ważna rzecz, żeby przypadkiem sobie palców nie pociąć przez szczupacze zęby, bo tak często się zdarza. I osłony na palce. Kilka razy miałem paluchy pocięte przez linkę, więc od pewnego czasu nauczyłem się zakładać właśnie osłony. Już nie ma tego problemu. O, dobra. Wszystko gotowe do akcji.
Raczej w tym miejscu, w które rzuciłem, się nie spodziewam ryby, bo tu się za dużo kręciłem i kombinowałem, ale może... O, płynie jakiś szczupak. Mały gnojek za muchą. <laughs> No fajnie, bardzo fajnie. Ale to była ryba wielkości muchy, więc nic z tego nie będzie. Ach, pierwsze branie było, fajna ryba. <laughs> Kurczę, szkoda, że spadł. Ładna ryba była, naprawdę ładna ryba. Jeszcze raz powtórzę rzut. Ale kurczę, ukuł się. O, po 15 minutach łowienia branie troszkę mnie zaskoczył. Się zamyśliłem. Nagle się zrobił luz na lince i nastąpiło, jak pociągnąłem, to poczułem opór ryby. No i, ale to było za późno już na reakcję. Troszkę zamuliłem. <laughs> Fajna ryba była, widziałem go przy powierzchni. Myślę, że tak gdzieś na pewno miał ponad 60 cm. Jak na nasze polskie warunki to całkiem, całkiem fajnie. No nic, fajnie. W sumie przepłynąłem jakieś 20 metrów. Już pierwsze branie. Bardzo dobrze to świadczy. Zobaczymy, co dalej. O, wiewiórek nie łowimy.
Branie jest ryba. Jest szczupak. Nie jest duży, ale pierwsza rybka. Szybki hol. No. No, jego trzeba w podbierak wsadzić, bo tu muchę tak ma na wierzchu. No, chodź gościu. No taki fajna rybka. Fajna rybka na rozpoznanie łowiska. Zobaczymy. O, uspokój się. Uspokój się. No, wyjdzie zaraz. <laughs> Chcę wyjść. O, uspokój się, kolego. O, i dziurę zrobił w podbieraku. Ryjem. O, zaraz go tu wyciągnę. Się trochę zaplątało. Porządnie. Hak dobrze siedział. No, taki będzie. O i go nie ma. <laughs> Fajne, żwawe ryby. No, na taką muchę. Widzicie, potargane trochę wszystko, ale to nic nie szkodzi, bo te muchy wytrzymują bardzo wiele. O, wystarczy ją tam w wodzie troszkę pomoczyć i będzie. O, i jest taka, jak była wcześniej. Czyli dobrze trafiłem z tym redheadem. Metodę prowadzenia myślę, że też dobrałem. Bardzo fajnie rybka miała gdzieś około, myślę, że tam ponad 50 cm, dobrze ponad 50. Także Także zobaczymy, może ich tu jest w tym miejscu więcej. Woda się trochę ochłodziła. Ostatnio jak byłem na rybach w zeszłą niedzielę, tak, w zeszłą niedzielę jak byłem na rybach, woda miała 16 stopni. O, jest drugie branie. Ole, to była wielka ryba i dupa. O kurde. A ja pierdolę, ale była ryba. Naprawdę. Jeszcze raz. To był naprawdę wielki szczupak. Aż mi wyrwało linkę z palców. Coś tutaj musi być takiego, że o. Coś tam się zadziało. Coś tam pykło. Przerwę na chwilę prowadzenie. Bardzo dobrze jest czasami tak zrobić. No ten już jest trochę większy. No. Ładna ryba, naprawdę ładna ryba. No ten to już 7 dyszek myślę, że będzie miał. Jest! Zobaczcie, jaka ryba. Naprawdę piękny szczupak. Grubas. Naprawdę ten jest ładny. Będzie potrzebna szczypce, żeby go wyczepić. Jest naprawdę kawał ryby. Nie chcę mordy otworzyć. Ale się tutaj zakotłowało. Zęby ma wielkie. Nie chcę muchy mi oddać. <laughs> Dobra, udało się. Zobaczcie, taka bestia. Fajna rybka, on już na pewno ma 7 dyszek. Jest ładna ryba. Dobra, szczupak popłynął. Niestety jestem sam i kurczę, nie ma mi kto zrobić zdjęć. Musiałem tutaj jakoś w podbieraku go uchwycić. Fajna ryba. Na pewno miał ponad 70 cm. Skusił się oczywiście na Redheada. Także jedziemy dalej z koksem. No dobra, nastał czas zmiany muchy. Redhead jest przetestowany. Nowe haczyki spisują się wyśmienicie. Było poplątane wszystko, że musiałem trochę tutaj porozrywać, ale to nic, bo nadal jest wszystko ok z nią. Ogonek w doskonałym stanie, praktycznie nie ma tu żadnych śladów. Mucha też. Także ten wzór to jest w sumie chyba od zawsze, może nie od zawsze, ale od dłuższego czasu to jest mój numer 1. Ale teraz coś nowego. Że nie nowego, bo już te muchy już robiłem, ale leszcz. Taki, coś takiego leszczowatego, takie jakieś ciemniejsza mucha, trochę ciemna, trochę srebrna, taka błyszcząca, różne fleszyki. Zobaczymy, założę do niej miedziany ogon i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Jak to będzie się tu spisywało wszystko. Miedziany Dragon Tail rozmiar L. Możecie zauważyć, jaki profil ma ta mucha. Że jest taka gruba dosyć z przodu i zwęża się. To powoduje to, że pcha dużo wody przed sobą i robi troszkę zamieszania w wodzie.
No dobra, łowienie dobiegło końca. Zwijam się z powrotem do domu. Ewidentnie ryby przestały brać, jak wyszło słońce i zrobiło się cieplej. No podsumowując, jak na pierwszy raz na nieznanej wodzie, złowiłem dwie ryby. Jedną dosyć fajną, takiego szczupaczka ponad 7 dyszek, co u nas się bardzo rzadko zdarza, żeby taką rybę złowić. Jednego takiego 50 plus. Do tego kilka brań, więc jestem bardzo zadowolony. Wszystko jest na plus dzisiaj. To na razie, do zobaczenia.